Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla skorpionów na maj dwa tysiące dwudziestego. I co my mamy? No mamy takie zwrócenie się do swojego wnętrza, czyli tu będzie potrzeba w tym pierwszym tygodniu maja zwrócić się do swojej własnej wewnętrznej mądrości. Po prostu będzie taka potrzeba, ale to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ wolność można zdobyć tylko przez wiedzę i świadomość, czyli jeżeli będziemy odwoływać się do naszej wewnętrznej wiedzy, do naszej wewnętrznej mądrości, to nam pomoże odzyskać naszą mm, wolność. Tutaj chodzi, chodzić będzie o poszerzanie świadomości, o pogłębianie świadomości, o pogłębianie naszego zrozumienia sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Ta karta mówi również o potrzebie rozwoju, o potrzebie nauki, czyli albo wy będziecie, nie chcę powiedzieć, że pouczać, ale będziecie oddziaływać na innych dzięki swojej wiedzy i mądrości, albo też ktoś na was będzie od-, oddziaływać i będziecie czerpać wiedzę od kogoś innego. Też tak może być, bo to w dwie strony zawsze działa, więc tutaj chodzi o mądrość. Chodzi o mądrość, która jest bardzo potrzebna do zrozumienia swojej sytuacji życiowej i, i zrozumienia sytuacji w ogóle nas wszystkich, bo wszyscy mają dziwną sytuację w tej chwili. No i w maju jeszcze pewnie ta sytuacja nie będzie jakaś unormowana specjalnie. Natomiast dużo się może już dziać i zaraz zobaczymy, co tutaj u skorpionów się będzie działo. No, zazwyczaj o cesarzu mówię same pozytywne rzeczy, no ale tutaj tak akurat jest pokazane, że będziecie mieli dużo spraw na głowie. Czyli jeżeli jesteście szefami w jakiejś firmie, będziecie mieć dużo spraw na głowie związanych z tą firmą. Natomiast jeżeli nie macie swojej firmy, to będziecie mieć dużo spraw na głowie związanych no, ze swoją rodziną, ze swoim domem, czyli takie domowe sprawy rodzinne, dużo jakichś takich spraw na głowie będzie. Będziecie tutaj starali się być tą głową rodziny, czy głową firmy, bo zależy jaką kto ma sytuację, i będziecie starali się ogarnąć to wszystko, co jest do ogarnięcia, ale to to łatwe nie będzie. Nie będzie łatwe, bo też tu jakiś konflikt widać. No i tu jest niestety karta też trudniejsza, znaczy trudniejsza w tym sensie, że to będzie jakaś lekcja tutaj. Także ym, generalnie jest to karta stabilizacji, owszem, jest to karta ym, dobrej sytuacji materialnej, ale ponieważ no, tu są trudne sytuacje niestety, no aż w trzech kartach są pokazane trudne sytuacje, więc Tutaj nie ma co się nastawiać na to, że będzie lekko, łatwo i przyjemnie. No to już z góry można, można założyć, że będą jakieś utrudnienia, być może właśnie konflikt, tak jak mówiłam, i jakieś takie pewne przeciążenie. To może być związane z różnymi obowiązkami lub sytuacją w firmie. Bo, sytu- no bo zależy, jaką kto ma sytuację. Jak ktoś ma w domu obowiązki, no to tu też będzie, no jest pokazane wręcz takie przeciążenie, że jakaś taka przeciążająca sytuacja. Czyli no chodzi o to, żeby za dużo na się nie brać, żeby tutaj jakoś tak rozważnie do tego i spokojnie podejść, tym bardziej, że jest ta karta konfliktu, to może być też, mm, może być też rywalizacja, czyli bardziej firmy by to dotyczyło, bo najczęściej rywalizacja jest, jest w miejscu pracy, natomiast no, dla niektórych może być w innej dziedzinie, gdyby ktoś był sportowcem na przykład, czy coś takiego. No ale to już nie będziemy w takie szczegóły wchodzić. Chodzi tutaj o to, że albo rywalizacja, albo konflikt jest pokazany. I tutaj jest też taka rada, no żeby trochę uspokoić emocje, bo mamy jeszcze tutaj kolejną kartę, która mówi, no te, że nad emocjami to my tu potrzebujemy popracować. Nie chcę od razu powiedzieć zapanować, bo to tak od razu się nie da zapanować nad wszystkim, chociaż my tu będziemy się starali panować, tak? No cesarz chce panować nad wszystkim, chce mieć wszystko uporządkowane, czy to w swojej firmie, czy to w swojej rodzinie, w swoim domu. Natomiast to łatwe nie będzie, ale tutaj chodzi też o to, żeby pewne lęki też, nad lękami troszeczkę też zapanować przede wszystkim. Najpierw zapanować nad lękami i nad sobą, a wtedy łatwiej nam będzie zapanować nad sytuacją taką bardziej zewnętrzną, czyli nad sytuacją w firmie, czy nad sytuacją w domu. I, czyli tutaj chodzi o to, żeby uwolnić się od swoich lęków, przyjrzeć się im przede wszystkim, najpierw się im przyjrzeć, potem dopiero się uwolnić poprzez takie działania jak na przykład akceptacja, obserwacja, yy, obserwować swoje stany, tak, swoje reakcje przede wszystkim. Yy, diabeł oznacza cień, czyli no tu jakieś nasze cienie będą wychodziły, jakieś nasze słabości. To może być jakiś nałóg na przykład dla niektórych, dla innych to nie będzie nałóg, tylko właśnie lęk. Dla jeszcze innych to będzie jakieś, jakieś zahamowanie. Różnego rodzaju są słabości. Tu chodzi o to, żeby trochę nad nimi popracować troszeczkę, no aż, aż trzy karty mówią o, o trudniejszych sytuacjach, no to czyli trzeba będzie się wziąć za to, za siebie po prostu trzeba będzie się wziąć.
Karta też mówi o, o możliwości, gdyby ktoś z Was chciał brać kredyt, to mówi o tym, że jest to możliwe, aby dostać kredyt, ale tutaj należałoby się zastanowić, bo może być problem z jego spłaceniem. Dlatego tutaj no też troszeczkę mm, warto by było przestrzec, żeby się tak nie rzucać na ten kredyt, żeby nie mieć potem problemów. Natomiast no, cesarzowa jest generalnie pozytywną kartą, ale w tym otoczeniu tutaj to tak też, też bym tutaj troszeczkę mniej się zachwycała niż zazwyczaj. Chociaż jest to dobra karta, owszem, bo oznacza taki spokój, wygodę, bezpieczeństwo, ale też mówi o stagnacji. I kolejna karta mówi o tym, że od czegoś trzeba będzie odejść, czyli no ta stagnacja tutaj jest jakaś nierozwojowa, ewidentnie. Warto by było zmienić sytuację, odejść od tego, co już przestało być rozwojowe, co już, co już przestało nam służyć, co już przestało być interesujące, co już przestało być dla nas ważne, bo, bo tak to trzeba na to patrzeć, co jest dla nas ważne, co jest dla nas wartościowe. Jeżeli coś przestało być dla nas wartościowe, warto by było od tego odejść. No czy to będzie praca, czy to będzie jakaś inna sytuacja osobista, życiowa, czy jakakolwiek, od czegoś tu trzeba będzie odejść, no ale to wiadomości są dobre, bo jak odejdziemy od tego, co nam nie służy, to mamy piękną kartę radości, piękną kartę świętowania, czyli coś tu będziecie świętować w trzecim tygodniu maja. Trzeci tydzień maja, taki czas bardziej radosny, bardziej spokojny, jakieś, jakieś szczęśliwe wydarzenie to może być. Na przykład ślub lub narodziny. Ogólnie chodzi tutaj o takie poczucie spełnienia, wynagrodzenia. To może być także powrót do zdrowia. No tu będziecie mieli co świętować. Dla jednych powrót do zdrowia, dla innych może właśnie narodziny dziecka, dla jeszcze innych jeszcze inny powód do świętowania, czy jakieś takie ukojenie ran. No ale niestety tu mamy jeszcze jakąś kartę ograniczenia, jakaś sytuacja ograniczająca, która no, może nawet jakiś lęk powodować, czy jakąś taką niepewność, tym bardziej, że tu mam jeszcze drugą kartę też taką sobie, średnią, no mało, mało wesołą. Takie niezadowolenie, rozczarowanie tu widać w trzecim tygodniu, czyli po tym czasie wesela i radości, nie pokazuję tak, że muszę tak przysunąć troszeczkę, żeby było widać. To jest bardzo ładna karta, więc chcę, żeby ją było widać. Po tym okresie radości, tutaj nie wiem, ile to może trwać, czy jeden dzień, czy dłużej. Tutaj jest właśnie ta sytuacja ograniczająca i czwórka pucharów, która oznacza pesymizm, niezadowolenie niestety.
Ale tu chodzi o to, żeby nie koncentrować się na trudnościach. Ta karta przestrzega wyraźnie przed tym, żeby się nie koncentrować na trudnościach, nie zamykać się, nie stawać się niedostępnym dla możliwości, bo jeżeli zamykamy się w sobie i, i wycofujemy się ze świata, z życia takiego, czy to zawodowego, czy, czy jakiegokolwiek towarzyskiego na przykład, to my tu się zamykamy na te możliwości, które tutaj, a możliwości to już na tej karcie nawet widać, że one istnieją. One istnieją, tylko my się jakoś tak odwracamy od nich, jakoś tak yy, stajemy się po prostu tacy zamknięci w sobie. Tu może być też kontemplacja, także ta kontemplacja nie byłaby zła, no takie, takie wyciszenie jest dobre czasem. Tym bardziej, że tutaj po tej sytuacji ograniczającej, no to wyciszenie może, może tu trochę pomóc, że, że uspokoimy swoje nerwy, także to nie jest tak, że to musi być karta negatywna, bo może być to też tak, że uspokoimy się i, i dojdzie do równowagi, a tym bardziej, że następna karta jest właśnie kartą równowagi, także myślę, że to może mieć właśnie ten dobry również wpływ, pomimo, że, że jest to karta niezadowolenia ogólnie. Także to dojście do równowagi może tutaj pomóc, z tym, że ponieważ są aż dwie karty związane no, z, czy z jakąś sprawą sądową, czy urzędową, czy jeszcze inną, no to tutaj też, też nie wygląda to może super lekki ten tydzień, bo jest coś do załatwienia, tak? Tak wygląda, jakby to było coś do załatwienia, czy to sprawa sądowa, czy, czy urzędowa. I tutaj potrzeba rozwiązań racjonalnych, logicznych. Trzeba spojrzeć na tą sprawę tak bardziej obiektywnie. Chodzi o to, żeby nie patrzeć na to emocjonalnie, żeby nie podchodzić do tej sytuacji emocjonalnie, ponieważ emocje tutaj nie pomogą. Tutaj nadejdzie czas na rozstrzygnięcie jakiejś sytuacji lub sporu. Potrzebne mogą być negocjacje. Może rozwikłać się jakaś sprawa prawna, czy tak zupełnie, to jeszcze nie wiem, bo w zasadzie to te sądy jeszcze chyba w maju za bardzo nie będą działać, więc, więc tak jeszcze trudno liczyć na to, że się coś tam załatwi do końca, tym bardziej, że jeszcze tutaj nadal ta sprawa się ciągnie. Czyli ta sprawa może tak do końca jeszcze się tutaj nie zamknąć, no w każdym razie chodzi o to, żeby zamknąć za sobą jakiś etap, żeby zamknąć za sobą jakiś etap, żeby coś pozałatwiać, coś pozamykać, pozamykać ze sobą drzwi, które powinny być już zamknięte. To ale mamy tu też taką pozytywną energię, czy to do pracy, czy do zarabiania, czy w ogóle do załatwiania czegoś. Ta, taka pozytywna energia też tu jest pokazana, także to nie jest tak, że cały tydzień jest jakiś ciężki jest nadzwyczajnie. Tu, tu nie widać ciężkości, tu widać pozytywną energię i takie, no nawet i pieniądze widać, pieniądze też widać.
I takie cieszenie się tym, co się osiągnęło, to widać. No, tu możecie zbierać owoce swojej pracy lub jakichś starań, a ta praca sama się nie wykonała, bo to wy ją wykonaliście, więc tu satysfakcja będzie. Yy, także tutaj no, jest, jest ta pozytywna energia, także tu może nie, nie być tak źle, no tu w ogóle nie wygląda, żeby tu było jakoś strasznie coś. Tu chodzi o to, żeby etap życia swojego zamknąć. Czy się go uda zamknąć tak od razu, to może niekoniecznie, ale tu już trzeba będzie podsumować, podsumować ten dotychczasowy etap życia. I co dalej? I wyciągnąć wnioski przede wszystkim. Wyciągnąć wnioski z tego, co się działo, z tego, co się zrobiło, albo z tego, co się przydarzyło. No zależy, jak, jaką kto ma sytuację. To może być też czas zapłaty, no, za swoje, za swoje uczynki, czy za swoje wybory. Chodzi o to, żeby zamknąć stary rozdział i oznaczyć nowy początek, ale rozprawić się ze skutkami dotychczasowych wyborów i działań. Tutaj w zasadzie jest karta taka finansowa, więc no to może mieć związek właśnie z finansami. Jeżeli jesteśmy komuś coś winni, no to dobrze by było dążyć do tego, żeby wyrównać te rachunki. Tym bardziej, że są dwie karty takie, które mogą świadczyć o jakiejś sprawie sądowej lub urzędowej, lub jakichś takich właśnie niewyrównanych rachunków. A jeżeli ktoś nam jest coś winny, to też dobrze by było, żeby ten ktoś nam <laughs> wynagrodził, czy, czy zapłacił, czy tam zależy jaka sytuacja, bo to nie, niekoniecznie musi chodzić o pieniądze, może chodzić owszem o jakieś dobra na przykład materialne, tylko że niekoniecznie pieniądze, bo to może być sprawa spadkowa na przykład, równie dobrze. I to by to, to tak na to też wyglądało. Także dla niektórych to mogą być sprawy spadkowe, tylko czy one się tak od razu rozstrzygną, nie wiem, no bo tam w tym maju nie wiem, czy już te sprawy sądowe będą się normalnie, regularnie odbywać. Być może, być może. Bo aż dwie karty o tym mówią, to być może coś tam się ruszy już w tym maju. No bo w kwietniu to raczej jeszcze to wszystko stoi w miejscu. Co tu jeszcze? Także możliwość otrzymania spadku owszem jest, bo tu w zasadzie trzy karty mówią o takiej możliwości. Z tym, że to nie wszystkie skorpiony otrzymają spadek, to wiadomo. Generalnie jest to też karta odrodzenia, czyli wchodzimy w nowy etap życia tutaj. Tu chodzi o wejście w nowy etap życia, czyli zamknięcie starego etapu, rozpoczęcie nowego.
Nowego. No właśnie, a tu jeszcze na końcu maja mamy właśnie ten pierwszy etap tutaj już pokazany, czyli jest też, jest tutaj pokazane zadowolenie z tego nowego już takiego wstępnego pierwszego etapu życia. Czy to będzie dotyczyło pracy, czy życia osobistego, no to nie wnikam, ale tu chodzi o nowy etap. Czyli zamykamy stary etap, wchodzimy w nowy etap, zadowolenie już się pokazuje. I, i co jeszcze? Podpisywanie umów tu też może być. Podpisywanie umów, ale widać też skupienie na pracy. To nawet na tej karcie tu widać, na ile ją widać, na tyle widać, może z bliska pokażę. Widać tu skupienie na pracy też. No ale praca w dzisiejszych czasach jest ważna, potrzebna, dobra, no dobra, o ile jesteście zadowoleni z tej pracy. No dobrze, zanim przejdziemy do kart niespodzianek, to chciałam pokazać kartę z transurfingu rzeczywistości. Taką tu wylosowałam, iluzja odbicia. To może być ciekawe, to może być ważne, to znaczy ja już jestem przekonana, bo, bo na tyle znam transurfing, że wiem, że to jest tutaj ważna informacja, także ja to odczytam, bo to jest tutaj do odczytania bardziej niż do opowiedzenia. Tak już postaram się szybko odczytać, bo żeby ktoś tu wyciągnął z tego jakąś ważną informację dla siebie. Więc o co chodzi z tą iluzją odbicia? Człowiek podobny jest do kotka, który stojąc przed lustrem nie rozumie, że widzi tam samego siebie. Wydaje ci się, że jesteś we władzy okoliczności, których nie możesz zmienić. W rzeczywistości jednak jest to iluzja. Rekwizyt, który kiedy zechcesz, możesz łatwo zniszczyć. Nieświadomie chodzisz w zamkniętym kręgu, obserwujesz rzeczywistość. Wyrażasz swój stosunek do niej. Zwierciadło utrwala treść owego stosunku w rzeczywistości. Wychodzi zamknięta pętla sprzężenia zwrotnego. Rzeczywistość kształtuje się jako odbicie obrazu twoich myśli. Jeszcze raz to powtórzę, bo to jest tu kwintesencja wszystkiego. Rzeczywistość kształtuje się jako odbicie obrazu twoich myśli, a obraz z kolei pod wieloma względami określany jest przez samo odbicie. Zasada zarządzania rzeczywistością polega na tym, by odwrócić ten krąg, patrzeć, patrzeć najpierw na siebie, a dopiero potem w zwierciadło, czyli nie wymagać, już tak mówię teraz własnymi słowami, nie wymagać od zwierciadła, żeby odbijało coś, czego nie ma w nas, czego nie ma w tobie na przykład.
Żeby zwierciadło mogło odbić nam, mówię o zwierciadle rzeczywistości oczywiście, żeby zwierciadło rzeczywistości mogło odbić coś pięknego, trzeba do tego zwierciadła ładnie się uśmiechnąć i trzeba y, pokazać to, co ma się pięknego w sobie i wtedy to zwierciadło rzeczywistości pokaże nam to piękno i wtedy będziemy się cieszyć, <laughs> bo już będzie, no będziemy się cieszyć, no właśnie, <laughs> karta cieszenia radości była też pokazana. Dobrze, to teraz niespodzianka na maj, jaka tam będzie? Niespodzianka, tutaj mamy szóstkę denarów. Szóstka denarów, o, ta karta oznacza życzliwość, pomoc, wsparcie. Jest to również karta równowagi i wyrównywania rachunków. No po raz kolejny. O, tu były karty wyrównywania rachunków. Była karta taka materialno-finansowa. No proszę bardzo. I tu znowu karta wyrównywania rachunków, czyli, ale to będzie jako, to jest pokazane jako wasza radość, czyli tutaj wam się uda te rachunki wyrównać, tak z tego wynika. Albo będziecie na dobrej drodze, żeby, żeby tego dokonać. Czyli albo będziecie na jakimś dobrym etapie, żeby te rachunki wyrównać. Być może właśnie to ktoś wam będzie wyrównywał te rachunki. Yy, lub, lub właśnie już to zakończy się sukcesem, chociaż tu sukcesu może tak nie, nie pokazano wyraźnie, ale jest to karta, jest, jest tu jakieś spełnienie w tej karcie też. Jakieś spełnienie tu też jest. Z jednej strony jest to potrzeba równowagi i chęć spełnienia, ale, ale jest też ten potencjał na spełnienie, także tutaj powinno wrócić do Was to, w co zainwestowaliście swoją energię, czyli jeżeli ktoś Wam jest coś winien, no to tutaj będzie szansa na to, żeby ten ktoś Wam oddał. No a jeżeli Wy jesteście komuś winni, no to oczywiście też byłoby fajnie to załatwić i tutaj no ten potencjał maluje się już wyraźnie, bo są trzy, cztery karty już na ten temat, bardzo wyraźnie się tu maluje potencjał na wyrównywanie rachunków. No ale teraz jeszcze na czerwiec zobaczymy kartę niespodziankę. No i znowu finansowa jest. Znowu jest finansowa. Po raz już tam kolejny, bo tam wcześniej mieliśmy w czwartym tygodniu kartę finansową taką dobrą dla skorpionów i tu mamy na czerwiec bardzo dobrą kartę finansową, czyli co? Sukces materialny to może być. To mogą być konkretne pieniądze. Może być takie zadowolenie czy zaspokojenie potrzeb materialnych. Jakaś taka satysfakcja może być z osiągnięć. Cokolwiek to będzie, no bo dla jednego to będzie osiągnięcie w pracy, dla innego to będzie jakieś osiągnięcie właśnie innego rodzaju, może właśnie ta wygrana w sądzie to może być, to może być um, przypływ gotówki, przypływ jakichś tam zaszczytów związanych z pracą, czyli no awans może być na przykład. Awans, nagroda, jakiś sukces, jakiś sukces, ale taki wygląda to na sukces w